Autyzm jest zaburzeniem rozwoju związanym z nieprawidłowym funkcjonowaniem układu nerwowego, jednak przy odpowiednich metodach terapeutycznych można zmniejszyć jego nasilenie. Aby wyrazić solidarność z osobami cierpiącymi na to zaburzenie, w 2008 roku ustanowiono Światowy Dzień Świadomości Autyzmu. Jego głównym celem jest propagowanie wiedzy oraz budowanie wrażliwości społecznej. Święto obchodzone jest co roku 2 kwietnia.
Jest to wyraz solidarności nie tylko z osobami dotkniętymi autyzmem, ale również ich rodzinami, bo one nie są same. Chcemy pokazać, że jesteśmy jako nauczyciele, jako przyjaciele, jako ludzie, którzy rozumieją i chcą pootwierać te jeszcze zamknięte drzwi.
Po dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią koronawirusa wydarzenie w końcu wraca na ratuszowy plac. Impreza nie odbyłaby się, gdyby nie wsparcie i życzliwość władz Olsztyna.
Oczywiście ta świadomość wśród naszego społeczeństwa jest coraz większa, z tego należy się cieszyć. To są wyjątkowo wrażliwe dzieci, wrażliwe osoby, które na pewno wymagają określonego podejścia w sensie oczywiście edukacyjnym, wychowawczym, ale są to również niezwykle inteligentne osoby.
W trakcie obchodów Światowego Dnia Świadomości Autyzmu w Olsztynie było malowanie twarzy, tworzenie niebieskich serduszek, zabawy integracyjne dla najmłodszych, żywa rzeźba oraz wspólne tańce.
I dzisiaj bardzo dużo osób z autyzmem było. Jak ktoś z boku sobie podszedł, to miał możliwość zobaczyć, jak taka osoba funkcjonuje na mieście, gdzie jest głośno, gdzie jest dużo obcych osób.
Najważniejsze są moim zdaniem dzieci, które sama też jestem matką dziecka autystycznego i uważam, że ważne jest to, żeby to jakoś rozpowszechniać, bo to nie są jakieś inne dzieci, tylko po prostu dzieci, które inaczej patrzą na świat.
Myślę, że zrobiliśmy fajną imprezę, świetny happening i mam nadzieję, że wszyscy mniejsi i więksi również się dobrze z nami bawią i będą wiedzieli, dlaczego tu jesteśmy i dlaczego się tu spotykamy 2 kwietnia.
Ja myślę, że najważniejsze jest to, żeby pokazać, że nie wszyscy są identyczni. Mamy ludzi innych, mamy ludzi różnych, przez to są wyjątkowi.
W Światowy Dzień Świadomości Autyzmu można wyrazić solidarność poprzez noszenie niebieskiego koloru. Dobrze jest jednak pamiętać o tym zaburzeniu i wykazywać się wrażliwością i empatią nie tylko 2 kwietnia.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.